Do łajby dzieci śmieci tutaj ten.
Nasza wyprawa dobiega końca.
O.
Gasimy przy nasze spaleniska.
Wypili ostatnią warkę.
Wypili ostatnie napoje.
Złotego cydru nie ma.
Złoty cyd zaginął gdzieś w lesie i spożyją go inne cywilizacje pozaziemskie.
Inni to zdobędą. In... To właśnie pozostawimy my akurat, no.
Tak jest. Tak jest!
My Polacy.
Dawaj, Szubi Robert.
A tymczasem Shubidubi can dance. My sobie wjeżdżamy na naszą łódźkę, łajbkę. Sirena już czeka.
Co to było?
Co to było?
Co to było? Co to jest?
Co to była za wyprawa? Nasz nieodkryty ląd pozostawiamy nietknięty poza tym jednym paleniskiem
Co to było? Kurwa, i my teraz popłyniemy, ja pierdolę.
Popłynęliśmy.
Popłyniemy, musimy popłynąć.
No, my...
i wpływamy w kolejną niesamowitą
Na razie jesteśmy na dobrej tej no.
Ja, ja się czuję popłynięty.
podróż.
No.
Ty to będziesz tutaj kurwa siedział.
Kapitanie!
To, to całe twoje zadanie.
Kapitan nasterowuje nas na dobry kierunek.
Jak na gwoździ. <laughs> Jak na gwoździ, kurwa.
Powiem tak, utrzymuję tą pozycję z godnością i honorem.
Nasz kapitan boczny przyjął ją z przyjemnością, jak zawsze.
Proszę bardzo. Upierdoliście się? Dawaj.
<laughs> Tak jest.
Dawaj, dawaj.
Wioślarski już jest. I Bosman, Caspero, de Lucifero, de Mastiro.
Ty, Kanadyja na rufę. Chyba.
Nie, no ja tutaj.
Wjeżdża ze swoim butem.
A nie na rufie?
O, kurwa.
Nie, bo ja jestem kapitan boczny.
Panie! A, przewidziałem to wszystko.
No, no. Ty nie, a...
<laughs> Przepraszam. I tutaj kapitan nasterowuje nas na dobry kierunek.
Ty, nie, poczekaj.
Kapitano, kapitanowie boczni już są na miejscu.
Popierdoliłeś się. Ej. Osmani, co ty tak spierdalasz?
Sirena zadowolona jak zawsze. Daje nam dobre <laughs> wiatry.
Pa, panie reżyserze! Panie reżyserze!
Dzień
Panie, bo nam się już dzień kończy już te kręcenia. Musimy spierdalać na drugi dzień, na drugi brzeg.
A dobra, lajtowa stary, dobra, kończymy, kończymy.
Panie reżyserze!